Świtało. Rysiek był bardzo zmęczony po całonocnej pracy. Jego tama była coraz potężniejsza. Zasłużył na spokojny sen. Właśnie miał wchodzić do nory, kiedy usłyszał wołanie. Ty, Rysiek, chciałem ci powiedzieć, że ostatni raz śpisz w swojej norze. Uprzedzam lojalnie. Spakuj co twoje i wynocha. Skąd znasz moje imię? I w ogóle o co ci chodzi? To jest mój dom. Tamta Ilona tak do ciebie mówi, stąd wiem. I wiem też, że jesteś sam. Sam jak palec. Sam jak parszywy jakiś. Szkoda dla ciebie takiego domu. Ale to ja go wybudowałem, należy do mnie i nie mam zamiaru wyprowadzać się stąd. No, trzeba przyznać, że piękny dom, nie mówiąc o tamie. Ale taki dom w obliczu twojej sytuacji jest zbędny, także tego, do jutra. Nie ma mowy. Sam sobie zbuduj dom i tamę. Widzisz, ja nie bardzo mogę, bo jestem odpowiedzialny. Mam żonę. Muszę się nią opiekować, bo moja żona urodzi mi moje dzieci. Rodzina, rozumiesz? Rodzina. No, chyba że masz rodzinę. Jeśli masz rodzinę, to ja się zaraz stąd wynoszę, nie ma sprawy. No przecież wiem, że nie masz. Nie masz, bo jesteś dziwny. A ja mam na imię Heniek. Zapamiętaj, Heniek. I mam rodzinę. Rysiek nie mógł zasnąć. Cały czas kołatały mu w głowie słowa Heńka. Bo jesteś dziwny. Takie słowa potrafią zrobić dużą krzywdę. Chodzi bóbr po świecie, mówi sobie, jesteś w porządku, zbudowałeś piękną tamę, masz dom. Mówi sobie nawet, Ilona cię chyba lubi. I w jednej chwili zaczyna sobie myśleć zupełnie inaczej. Jesteś beznadziejny. Po co ci dom, jeśli nie chcesz, żeby bobry machały ogonami? Wszystkie normalne bobry to lubią. Coś z tobą nie tak. Najlepiej zniknij i nie rób kłopotów. Koło południa wróciła Ilona. Cześć Rysiek, co u ciebie? Widziałam, że pracowałeś przy tamie. Teraz to jest pałac, nie tama. A dlaczego ty nie śpisz? Nie mogłem zasnąć.
Co się stało? Ilona była pewna, że musiało się coś wydarzyć. Rysiek nigdy nie był radosny, ale w takim stanie jeszcze go nie widziała. Bóbr jakby zmalał, skurczył się, stał się boberkiem, który najchętniej zapadłby się pod ziemię. A nic, nieważne. Rysiek tak odpowiedział, bo nie chciał psuć dobrego humoru Ilonie, a poza tym uważał, że to jego problem, że to jego problem nie do pokonania, więc po co o tym gadać? Ilona nie byłaby Iloną, gdyby wystarczyła jej taka odpowiedź. Popatrzyła na Ryśka i powiedziała: masz jakieś zmartwienie, przecież widzę. Zaraz mów, o co chodzi. Przecież wiesz, że nie dam ci spokoju, dopóki się nie dowiem, jak ci pomóc. Pamiętasz te wczorajsze dziwne odgłosy? To się działo naprawdę. Nie wydawało nam się. To był bóbr Heniek. Musiał nas podsłuchiwać. Przyszedł do mnie o świcie i powiedział, że nie zasłużyłem na mój dom i tamę. Za parę godzin on się tutaj wprowadzi, bo ma rodzinę. A rodzina jest najważniejsza, więc muszę się stąd wynieść. Tylko nie wiem gdzie. Muszę poszukać miejsca na nowy dom. Wybudowałem ten, wybuduję następny. Co ty opowiadasz? Ten Heniek to jakiś zwykły kryminalista, dom jest twój i nikt ci nie ma prawa go odebrać. Ja w każdym razie na to nie pozwolę. Co ty możesz zrobić? Możesz go zaledwie połaskotać, to nie wiem, czy poczuje. A ja, jak tylko usłyszę te hałasujące ogony, ucieknę natychmiast. Ilonie zrzedła mina. Rysiek miał rację. Żadne z nich nie nadawało się do walki z Henkiem. Czas płynął, a Ilona się nie odzywała. Rysiek zaczął nawet myśleć, że ktoś ją zaczarował, kiedy wszystko wróciło do normy. Wiem, lecę po pomoc, a ty pilnuj swojego domu. Gdyby coś się wydarzyło, uderz 3 razy ogonem o wodę, powinnam usłyszeć. Ale gdzie ty lecisz? Po jaką pomoc? Mówiłam ci, mam paru znajomych. Mieszkająca w ziemiance wiewiórka Aśka i lis wegetarianin. Oni też, mam wielu przyjaciół. A wszyscy tacy dziwni? Nie bądź wredny, znam też bobra samotnika. No sama widzisz, dziwolągi. Nie gadam z tobą dłużej, szkoda czasu. Masz tu siedzieć i być dobrej myśli, powiedziała Ilona i odleciała.